To nie był sen, choć wszyscy wolelibyśmy, żeby to była tylko zła wiadomość do obudzenia. Ale Asia naprawdę odeszła. Polska scena straciła swój uśmiech. Witajcie na kanale Alicja - Plotki Gwiazdy. Dziś opowiem wam o artystce, której śmierć zostawiła dziurę w sercach fanów, przyjaciół i bliskich. Joanna Kołaczkowska, nasza Asia, odeszła siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jej ostatni występ na scenie życia zakończył się o północy, w ciszy i otoczeniu tych, których kochała. Ale to, co zostawiła, gra w nas dalej. Jej pogrzeb, który odbył się dwudziestego ósmego lipca, zgromadził tłumy nie tylko tych, którzy ją znali osobiście, ale i tych, którzy przez lata uczyli się śmiać dzięki jej obecności na scenie. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą o godzinie jedenasta zero zero w kościele święta Karola Boromeusza na warszawskich Powązkach. Następnie odbyła się świecka ceremonia w sali Powązki Wojskowe. Tam też Asia spoczęła na cmentarzu wojskowym, wśród tych, którzy także zapisali się złotymi zgłoskami historii polskiej kultury. Joanna Kołaczkowska już wiele lat wcześniej musiała zmierzyć się z brutalną rzeczywistością diagnoza czerniaka, która przyszła w jednym z najważniejszych momentów jej życia, bo będąc w ciąży. Wyszła z tego zwycięsko. Pokazała, że ma siłę, której nie złamie żadna ciemność. Ale kolejne uderzenie losu, guz mózgu, okazało się być przeciwnikiem, którego nie dało się już pokonać. Informacja o chorobie Joanny długo pozostawała tajemnicą. Dopiero po jej śmierci reżyserka i scenarzystka Beata Harasimowicz, bliska przyjaciółka artystki, powiedziała wprost, Asia zmagała się z jednym z najbardziej agresywnych nowotworów. Mimo wszystko do końca wierzyli bliscy, fani, przyjaciele, cały kabaretowy świat. drugiego lipca o dwanaście zero zero Kamol poprosił o wspólną chwilę modlitwy, przesłania energii, obecności myślami przy A C I. Taka energia nie może się zmarnować, mówiła Harasimowicz. A mimo to stało się. Nadszedł dzień, którego nikt nie chciał dożyć. Przez ostatnie miesiące Asia zmagała się nie tylko z fizycznym bólem, ale też z objawami, które z czasem zaczęły być coraz trudniejsze do ukrycia: omdlenia, zasłabnięcia, przewlekłe zmęczenie. Nawet Katarzyna Pakosińska wspominała, że Joanna często mówiła o braku sił. Ale nie przestawała być obecna. Nie przestawała śmiać się i dawać uśmiechu innym. Wśród tych, którzy cierpią najbardziej, jest Agnieszka Litwin, przyjaciółka, współtowarzyszka sceniczna i kobieta, która sama przeszła przez raka piersi. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wykryła niepokojące zgrubienie w piersi.
Diagnoza była jednoznaczna: nowotwór złośliwy. Przeszła operację, późniejsze leczenie, powrót do zdrowia. I właśnie dlatego tak mocno czuła ból A C I. Tak dobrze rozumiała, co znaczy codzienna walka. Ich przyjaźń była prawdziwa, pełna śmiechu, łez, wspólnych występów i głębokiej kobiecej siły. Po śmierci Joanny Agnieszka opublikowała na Instagramie przejmujący wiersz, dołączając zdjęcia ze wspólnych chwil. Każdy wers tej poezji był świadectwem bólu i miłości. Nie stał się cud, płacze po tobie hrabiowski lud, pisała. Wspominała o niepojętym braku, o dziurze w sercu, której ani wódka, ani sałatka nie zatka. O tym, że Asia była jej drogowskazem, że połączyło je coś więcej niż scena, połączenie dusz, zrozumienie bez słów. Nie sposób opisać słowami, ile Joanna znaczyła dla swoich przyjaciół. Nie była tylko aktorką kabaretową. Była duszą towarzystwa, osobą, która potrafiła dodać otuchy, gdy wszystko się waliło. Piękna, autentyczna, z sercem otwartym jak scena, na której występowała. Takich ludzi już się nie spotyka. Jej śmierć zabrała więcej niż osobę, zabrała epokę. Ale jej obecność zostanie w tekstach kabaretowych, w anegdotach, w śmiechu, który jeszcze długo będzie rozbrzmiewać, gdy ktoś przypomni sobie jej rolę, jej spojrzenie, jej dowcip. Dziś, kiedy patrzymy na świat bez Joanny Kołaczkowskiej, widzimy go trochę mniej kolorowym. Ale też czujemy wdzięczność, że mogliśmy ją znać, oglądać, słuchać. Że mogliśmy się śmiać dzięki niej. I płakać teraz, kiedy jej już nie ma. Jeśli również czujesz ten brak, jeśli Joanna była częścią twojego życia, zostaw komentarz, podziel się wspomnieniem. I zasubskrybuj kanał Alicja Plotki Gwiazdy, bo tu opowiadamy historie, które zasługują na to, by żyć dalej w słowach, w pamięci, w sercu.